Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie 26 stycznia. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Kochani, zrobimy tak, podziękowania i wszelkie moje promocje, wszelkie moje reklamy, jakie kursy, co, kiedy, gdzie, jakie live'y, to będę umieszczać na końcu. Dobrze? Tak zrobimy. Na końcu dowiecie się wszystkiego. A teraz, kochani, przechodzimy do sedna sprawy. Wdzięczność, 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 wdzięczność. Wdzięczność, wdzięczność i jeszcze raz wdzięczność. Dzisiaj pod tym filmem podepnę link do wyzwania, które trwa 21 dni, żeby nauczyć się takiej wdzięczności, takiej wdzięczności, takiej prostej, takiej zwykłej, takiej najzwyczajnej, takiej, że jak teraz mówię, to ja po prostu z całym sercem czuję wdzięczność za to, że mam internet, za to, że mam telefon, za to, że mogę mówić, za to, że jest YouTube. Nie wściekam się na ten świat, na ten Matrix, który nam to wszystko potworzył, bo dzięki temu ja mogę do Was mówić, ja mogę mieć z Wami kontakt, Wy możecie kontaktować się ze mną. Kochani, to wszystko zależy, jak my odbierzemy to, co jest dla nas stworzone. Ja zawsze powtarzam, nóż jest takim narzędziem, którym możemy kogoś zabić, ale też możemy pokroić chleb i kogoś nakarmić. Więc to tylko od nas zależy, jak i co my wykorzystamy. Mało tego, kochani, nie narzucajmy czyjejś swojej woli. Nie róbmy tego. Ktoś ma do przeżycia coś, co sobie sam zaplanował w planie przedurodzeniowym i niech on sobie tak po prostu żyje. Pokazujmy mu drogę, która może mu w tym życiu pomóc. Ale my za niego życia nie przeżyjemy, a on niech to swoje życie przeżyje tak, jak ma przeżyć. I tu, kochani, jeżeli skupimy się na wdzięczności, będziemy wdzięczni, że ta osoba idzie własną drogą, swoją ścieżką, że doświadcza to, co doświadcza, że jest tak, jak jest, będziemy czuli tą wdzięczność, będziemy pokazywali, to to życie się odmieni. Nie oceniajmy też, bo w momencie, kiedy oceniamy, on robi źle, bo ja to bym zrobiła inaczej. Okej, fajnie, zrób to inaczej. W momencie, kiedy to zdarzenie trafi do twojego życia, zrób je po swojemu. To jest jego, to on tak przeżywa. Często jest nawet tak, wiecie, w małżeństwach, w związkach. U mnie też tak jest. Zobaczcie, ja tu pracuję z duszami. Mój Pawcio, on mi przeszkadzać nie przeszkadza, ale on kompletnie ma swoją drogę. On ma swoją drogę. Ja wiem, że przyjdzie czas na to, ja to czuję. On tego musi podoświadczać, musi sobie popatrzeć, musi sobie pooglądać. Ogląda już trochę lat, no ale niech ogląda. To jest jego, ale ja nie czuję złości.
A wczoraj spotkałam się, znaczy się spotkałam, wczoraj rozmowa, wiadomość, no ja mu podkładam wszystko, podsuwam wszystko, on mówi, że jestem popieprzona. No tak, no w momencie, kiedy wciska się coś komuś, bo to już jest wciskanie, no to trochę tak. Więc zostaw to. Zostaw to. To są jego doświadczenia. Rozstaw anioła, popatrz na pióra. Kiedy jest źle, to powiedz, wyjdź i poszukaj pióra anioła, a wtedy mu podziękuj za to, że jest przy tobie. Kiedy znajdziemy jakiś znak anielski, kochani, przecież oni cały czas są przy nas, te istoty światła. Mało tego, wszystkie istoty są przy nas. Ten świat dusz to jest właśnie świat, który krąży wkoło nas, tylko w innej gęstości, w innej częstotliwości. My tego nie widzimy, ale oni widzą, czują nas. Tu jest już czucie załączone. Są osoby, które czują dusze, które są wkoło. Są dusze, które mają ogromną siłę i jak my ich nie czujemy, nie widzimy, to najczęściej dusze bawią się elektrycznością. Jakieś światełka mrugają, jakiś dzwonek zadzwoni. I to niekoniecznie dzieci, które się psocą. Ale starajmy się, kochani, za wszystko czuć wdzięczność. Wdzięczność, wdzięczność i jeszcze raz wdzięczność. Ja jestem ogromnym przeciwnikiem tego, żeby siadać i pisać tą wdzięczność. Wiecie, jak to się odbywa? To się odbywa tak. Niektórzy ludzie wstają rano po to, żeby pisać wdzięczność na kartce. I dają sobie na to 30 minut. Dzisiaj wypiszę wdzięczność przez 30 minut, a później żyją swoim życiem. Wściekają się na co się da. Robią przeróżne rzeczy. Bo wiem, bo pracowałam z takimi ludźmi. Wściekają na co się da. Robią po prostu przeróżne rzeczy. Lecą wulgaryzmy na lewo i prawo. Idą spać, biorą ten sam zeszyt i są wtedy aniołami. Piszą kolejne 30 minut wdzięczność. To nie tak. Możesz napisać sobie tą wdzięczność. Oczywiście, poczuć ją bardziej. Uświadomić sobie, za co ja poczułam wdzięczność. Ale kochani, w ciągu dnia, w momencie, kiedy bierzemy naszą kawkę do ręki. Kto ma kawkę? Ogromną mam wdzięczność za to, że mogę napić się kawki. Uwielbiam kawę i będę ją pić. Kocham ją po prostu. Dziękuję Ci. Dziękuję Ci, mój ekspresie, że mogłam sobie tą kawkę zrobić. Naciskam dwa guziki, mam kawkę. Z całego serca dziękuję. Nawet pomyślę czasami, ale ktoś miał łeb. Wymyślił mi ekspres do kawy. Mało tego, znalazłam już ekspres do wody, słuchajcie. I teraz będę miała te herbatki poparzone, ziółka, taką temperaturą jak trzeba i w ogóle, no coś niesamowitego po prostu. Ucieszyłam się ogromnie.
Także no czekam, aż mi go wszechświat sprezentuje, <laughs> więc to jest wszystko przede mną. Jeszcze go nie mam, bo czekam, aż będzie dla mnie, to on będzie. Ale kochani, tak to jest, ta wdzięczność. Wdzięczność, że mogę Was tutaj, że mogę z Wami tutaj być. Wdzięczność za wszystko, za to, że mam pracę. Jak mam pracę, która mi nie odpowiada, to i tak cieszyć się, dziękować, że ja w tej pracy zarabiam pieniądze, które pomagają mi przeżyć. Jak mam mężczyznę, który chodzi i marudzi, zobaczcie, przecież jak się zakochaliście w tym człowieku, to on nie był marudą. Co się stało, że zaczął marudzić? Co poszło nie tak? Dlaczego on jest marudą? Albo po prostu trzeba też na niego innymi oczyma spojrzeć. No na pewno nie zakochałaś się w jego marudzeniu. A może on po prostu nie marudzi, tylko w ten sposób pokazuje ci coś. Może to ty się zmieniłaś. I on gdzieś tam w podświadomości wysyła sygnał też. Popatrzcie, kochani, naprawdę często jest tak, że my nie widzimy też siebie w tym świecie. No nie, no ja to jestem idealna. Ja to jestem idealna. Gderam od rana do wieczora, jestem idealna. Tak, jestem idealna. Wiecznie coś od tego mężczyzny, chłopa chcę. Ty weź się rusz do roboty. No wszystko w domu porobione, ale po prostu ma się ruszyć do roboty. Na spokojnie, kochani. Jak mamy uczucie wdzięczności u siebie, to zupełnie inaczej postrzegamy świat. Kiedy prosimy anioły o wsparcie, jest nam zdecydowanie łatwiej przyjmować ten świat, który nie jest taki, jaki my byśmy chcieli. I to dobrze, że on nie jest taki, jaki my byśmy chcieli, bo teraz przez nas może przemawiać chcieństwo. Ja chciałabym, żeby na świecie było tak. I nie zgadzam się z tym, jak jest. No i będzie więcej powodów do niezgadzania się. Ale kiedy poczuję wdzięczność, że jest tak i tak, ja mam wybór, mam wolną wolę, ja we wszystkim nie muszę uczestniczyć, co się dzieje na tym świecie. We wszystkim nie muszę uczestniczyć. I to ty wybierasz, w czym uczestniczyć, w czym nie. No dobrze, kochani. To co, karta na dziś? Jeszcze łyczek kawki. Karta na dziś, a może jak będę tasować karty, to zaproszę jeszcze. Jeszcze chyba są 3 miejsca wolne na kurs czytania Kronik Akaszy, który rozpocznie się 12 lutego. To jest środa, w godzinie 19 są 4 spotkania. Cena kursu 350 zł. 4 tygodnie, 350 zł. A kartą na dzisiaj, kochani, jest karta Życie. Nie lękaj się żyć. Dokładnie, zobaczcie, to jest też wczorajsza karta chyba tak. A nie, wczoraj był Archanioł Michał. Ale życie było. Ale nie lękajmy się żyć, nie bójmy się. Strach ma, wiecie, strach nam Strach <clears throat> nam pokazuje poprzez to, że się boimy, przyciągamy coraz więcej tego do siebie, ale w momencie, kiedy czujemy wdzięczność, kiedy skupimy się na wdzięczności, nie na strachu, dostaniemy więcej powodów do wdzięczności, nie do strachu. I wyszła kolejna karta, kochani, karta Nowe pokolenie. Twoja upragniona zmiana już nadeszła. Nowe pokolenie. Wiecie, mówi się, że teraz się rodzi coraz więcej dzieci kryształowych, coraz więcej gwiezdnych dzieci, coraz więcej dzieci, które czują i wiedzą. Tak, ponieważ wiecie, no widać, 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 co się dzieje, tak? Energie to wszystko czują i zsyłają nam dzieci, które są świadome, bo my jesteśmy coraz bardziej na to otwarci i dlatego mogą te dzieci schodzić. Ale to nie są jakieś cudowne dzieci, tylko to są dusze, które przed chwilą były. To może być twoja babcia, to może być twoja prababcia, która się urodziła w tej rodzinie, która wie, że już będzie mogła z tobą o tym porozmawiać. Powiem wam tak, starzy ludzie, tacy starzy ludzie, tacy jak moja babcia, która była osobą, słuchajcie, bardzo religijną. Ona chodziła do kościoła, ale Kościół co nam mówi? Kościół nam mówi, że jest jedno życie. Jest jedno życie, albo mamy piekło, albo mamy niebo. Ja z moją babcią prowadziłam bardzo wiele rozmów. Słuchajcie, to była tak cudowna kobieta, że mogłyśmy sobie porozmawiać na każdy temat. I pamiętam, jak pytałam się babciu, mówię: babciu, a ty wierzysz w to, że jest tylko jedno życie? Ona się tak uśmiechnęła, już na łóżku wtedy leżała, uśmiechnęła się, mówi: Magdusia, Magdusia, oj, żebyś ty wiedziała. Ja mówię: babciu, ale ja wiem. Ona: no to już wiesz, to nie jest tak, ale tego nie można głośno mówić. Tego nie można głośno mówić. Widzicie, ci ludzie bardzo dużo wiedzą, więc jeżeli macie kogoś, z kim możecie sobie porozmawiać, to zobaczcie też. A też miałam takie wrażenie, że im była bliżej śmierci, tym więcej jak gdyby chciała mówić o tym, co jest po naszym życiu, bo ona to czuła, ona to wiedziała. Ona wiedziała, że przyszła jej mama, że przyszedł dziadek. Ona wiedziała. Nowe pokolenie, kochani. Nowe pokolenie. Nowe pokolenie. Więc porozmawiajmy sobie z takimi osobami, jeżeli ktoś jeszcze ma taką osobę, taką leciwą już. Znaczenie karty. W niedługim czasie w Twoim życiu coś się zmieni. To, co dobrze znasz, nadal będzie istniało, lecz ukaże Ci się w nowej, poszerzonej, udoskonalonej wersji. Ta zmiana może dotyczyć Ciebie lub Twojego otoczenia, na przykład Twojego miejsca pracy.
Anioł nowego pokolenia zawsze zapowiada zmianę. Być może zdobędziesz nową wiedzę albo otrzymasz nowe informacje od następnego pokolenia, na przykład od swoich dzieci, które poszerzają Twój światopogląd. Być może wraz z Tobą lub dzięki Tobie rzeczywiście powstanie nowe pokolenie, a Ty będziesz wsparciem na jego drodze. W tym wyjątkowym czasie wszystko jest możliwe. Złoty impuls. Jeśli pragniesz mieć dzieci, ta karta wskazuje na spełnienie Twoich życzeń bądź na istniejącą ciążę. Takie znaczenie można odczytać jako metaforę. Może ono odnosić się do nowego projektu, który pojawi się na horyzoncie. No chciałam to powiedzieć, to niekoniecznie muszą być takie cielesne dzieci, bo naszym dzieckiem też mogą być nasze projekty, to co mamy wymyślone, to co chcemy stworzyć. To jest nasze dziecko, ten kanał jest moim dzieckiem. Słuchajcie, on jest stworzony przecież od pierwszego oglądającego, tak? A mamy już ich teraz od pierwszego subskrybenta do tylu subskrypcji, ile jest w tej chwili. To jest moje dziecko. Serce rośnie, patrzę, jak się rozwija. Z ręką na sercu zadaj sobie pytanie, co możesz przekazać następnym pokoleniom, własnym dzieciom i wnukom lub ogólnie wszystkim dzieciom. Niech następne pokolenie skorzysta z bogactwa Twoich doświadczeń, niezależnie od ich postaci. Nadszedł czas, aby przekazać coś kolejnej generacji. Dokładnie. Nadszedł czas, aby przekazać coś kolejnej generacji. Z dziećmi, kochani, to najlepiej zacząć od aniołów. Z dziećmi to najlepiej zacząć od aniołów, pokazywać im aniołki. Ja mojego Jasia tak uczyłam. Jaś, on w szczególności jak graliśmy w jakieś planszówki i miał wyrzucić na kostce tyle i tyle oczek. Ja mówię, proś aniołki, żeby ci pomogły. I on wtedy prosił. Uczyłam go dziękować wtedy za to. Tak samo w szkole jak jest, też mu mówię, jak coś będziesz chciała, coś będziesz miał z czym trudność, proś aniołki, żeby ci pomogły. Uczę go rozmowy z aniołami, uczę go wdzięczności. Pokazuję mu sytuację, gdzie dzieci są na świecie, są osoby na świecie, które potrzebują wielu rzeczy. Pokazuję mu to, uwrażliwiam go na takie rzeczy. Z dziećmi, kochani, trzeba pracować, bo dzieci też mają taką łatwość wyporu, tak, że nie, to mnie nie dotyczy, to nie jest moje, nie? Bo na początku było, po co ty mi, mama, to pokazujesz? I chciałam mu pokazać. Ja mówię, zobacz, Jasiek, jak warto dziękować za to, co ty już masz. Dziękuj, będziesz miał tego więcej. Dziękuję, będziesz miał tego więcej. No i kochani, zadziałało i dziękuję. Jest taki wdzięczny, że potrafi się też wzruszyć, tak?
No dobrze, moi drodzy, to teraz na koniec to ja Wam dziękuję z całego serca, że tu ze mną jesteście. Dziękuję za każdy komentarz. Wiecie, bo dzięki tym komentarzom ten film jest wyświetlany. On po prostu przez YouTube jest tak jak gdyby pokazywany większej liczbie osób, trafia do nowych osób. Więc napiszcie chociaż słowo dziękuję albo wyślijcie serduszko. Będę Wam ogromnie wdzięczna. Staram się naprawdę czytać wszystkie komentarze. Nie zawsze mogę odpisać, bo mam taką funkcję w telefonie, że czytam. Nie zawsze mogę odpisać, ale też, kochani, dziękuję Wam za Wasze wsparcie na Buy Coffee. Naprawdę, z całego serca, ta mała cegiełka, ta kawka za 5 zł, ona jest dla mnie naprawdę ogromnym wsparciem. Dziękuję Wam, że jesteście. Życzę cudownej soboty. Zapraszam dzisiaj na live'a. Będzie o godzinie 20:30 live. Dziś już teraz wiem dokładnie godzinę, na którą mogę zrobić, więc zaraz umieszczę zapowiedź. Zapraszam na kurs czytania Kronik Akaszy. W opisie filmu znajdziecie kontakt do mnie, znajdziecie link do wpłaty, żeby zasilić moje konto, żeby wzmocnić mnie. Dziękuję Wam z całego serca. Przytulam. Magda. O, widzicie? No i bez dzwonka się nie obejdzie. Nie trafiłam w wyłączenie. Cyk.